You used to get it in your fishnets, now you only get it in your night dress. Discarded all the naughty nights for niceness, landed in a very common crisis. Everything's in order in a black hole. Nothing seems to pity is the past though. That Bloody Mary's like an El Tabasco. Remember when you used to be a rascal? Oh, the boys are slag. The best you ever had, the best you ever had is just a memory and those dreams. But as daft as they seem, as daft as they seemed, my love, when you dream them all. Flicking through a little book of sex tips. Remember when the bars were all electric? And now when she told she's gonna get it, I'm guessing that she'd rather just forget it. Clinging to not getting sentimental. Said she wasn't going, but she went still. Likes a gentleman not to be gentle. Was it a mechadabra or a betting pencil? Oh, the boys are slag. The best you ever had, the best you ever had is just a memory and those dreams. But as daft as they seem, as daft as they seem, my love, when you dream them up, oh, blow. Where did you go? Where did you go? Where did you go? Oh. Falling about, you took a left off last life lane, just sounding it out, but you're not coming.
To waleczne serca, przepite wątroby. Ludzie melanżu, ich poryte głowy. Ile poszło na to hajsu, pewnie dobre samochody. Kiedy nie zna się umiaru, wtedy często są kłopoty. Ja spokojnie kilka piwek, reszta wali znowu opór. Będą pili póki wódka znów nie zetnie ich jak topór. Ktoś podjeżdża już pod węża, ktoś podjeżdża pod garnucha. Obok pyta się koleżka, czy pierdolą się chce bucha. Mordo doskonale, wiesz, że ja nie palę, ale chętów tutaj nie brak, daj to podam dalej. Dziś maszyny po plecach, znowu pieniądze wiewane. Mówią sobie więcej nie gram, wiesz, że sam siebie okłamie. Serce do walki, zdrowie do picia. Ostatni od flaszki, pierwsi do bicia. Każdy mówi się ogarnia, ale gdy przychodzi weekend, się zaczyna znowu bania. Takie to w melanżu życie.
Najlepsi w branży, ludzie melanży. Każdy tu tańczy, miód, woda, blanty. Nie jeden z bandy skończył balet na karnym. Obyś wariacie wrócił z pierwszej wokandy. Najlepsi w branży, ludzie melanży.
Każdy tu tańczy, miód, woda, blanty. Poryte masy, dropsy i kwasy. Bronki naukowski, pozdrawiam wariaty.
Dziś piją tutaj wszyscy, napierdalaj czysto. Dodaj do coli whisky, do nocnego blisko. Całe towarzystwo chlaja i tańczy. Tak czas spędzają ludzie melanży. I co z tego, że wpadnie tu psiarnia, jak każdy z nas ma wyjebane jajka. To nie bajka ani wakacje w Madrycie, to Lublin, Bronowice, Kazwała i Porycie. Ludzie melanżu w nocy i o świcie przejebali w kurwę hajsu, wjebaną maszynę. Wcześniej pili Jacka, teraz raczą się winem. W nocy jarali Marlboro, z rana częstują klasikiem. Zostało coś trąby, to zajebana klifa. Pójdziemy do Grażyny, wpadakę po pół litra. Już kurwa świta, każdy chce iść do domu.
Brawo, Paweł. O, mało czasu.